Halo? Dobra. Yy, widzowie, teraz włączyłem głos. Yy, sorka, że będziecie widzieć to tylko w trzydziestu F P S-ach, ale ja też chciałbym mieć trochę komfortu rozgrywki. Jednocześnie móc nagrywać, bo tak nagrywaj na, na małej ilości F P S-ów, no to wiecie, jakiej to jest katorga dla gracza Minecrafta. Mo- mogą być lagi. No ale chłopie... Ajajaj! Cholera! E, wiedziałem, że oni tam...
O Jezu, szedłem na pewną śmierć. Ale nie dałem się tak łatwo. Więc włączam efekt specjalny. A, Sharpness jeden mam. Ale ja. Wkraczam do akcji. To jest perła? To jest fireball, Jezu. Aż się ten... Aż się zacząłem mylić. Oj. Aż się pomyliłem. Dobra. Biorę swoje... Teoretycznie ja nie mam lagów, a wy macie lagi? Dead! <laughs> No co? Gdzie jest chłop? No, oni się nie dają. Ale a kiedy jest bed gone? Za siedem minut. E, no ja jeszcze raz kupuję Fireballa. Biorę... O, to ta skrzynka. Jak Marcello P V P gra, tak dobrze. Ładnie. Cinque, cinquecento, cinquecento.
Aaaa! Trzy kile, aż. Zawsze jak chcę użyć a tego Fireballa, to oni mi wchodzą w drogę z jakiej sami podchodzą mi pod nogi i muszę użyć tego na nich. Więc po prostu trzeci raz nam się tak stało, nie no drugi. Ugh. Ła. Ła. No. Teraz kolejny mi wejdzie w paradę. No bez kitu kolejni mi wchodzą w paradę. Chyba żegnaj Gienia. Double kill! Double kill! Tak naprawdę to on przeze mnie spada. A nie, że jak nie, że przepada w próżni. O cholera. Jeden spadł. Pięć eliminacji. <laughs> Ale, ale nadal nie skończyliśmy rozgrywki. Roz, rozgrzewki, rozgrywki. Nie wiem. Eee, chcę już to skończyć, naprawdę. To już jest takie badziewie. Się zaczyna to nudne robić. Się zaczyna mi się nudzić taka. Ciągle między sobą walczymy. Ja biorę tylko fireballa w dłoń. Do zniszczenia im łóżka. Muszę jakoś obok nich sprytnie przemknąć. Jeśli kupiłbym potkę Invisibility, mógłbym do nich przemknąć teoretycznie, nie? Trzy? Co? Chyba nikt tutaj dawno nie przeglądał szmaragdów. Dobra. Jezus, to był błąd, że nie kupiłem tego. E, ja tutaj muszę, że nie kupiłem yy, yy, wełny. Invisibility Potion. Miksturki niewidzialności, dobrze. Błagam, Janek, nie strać tego. Dobra, dajmy za trzydzieści sekund.
Cholera, tak blisko. <laughs> Było blisko, mogę przyznać. Ja fireballa nie użyłem. Nie, nie, nie. Co? Utrata łóżka za dwa? A, dobra, to już za chwilę i tak jest Bedgone, a Bedgone nie przegramy, więc... Przykro mi. Mam ostatnią szansę, żeby im rozpierdolić łóżko chyba. Nie dobra, no to nie, no to jeszcze chwilę mamy czas. Elo. To nie będzie mój kill. A nie. Zaliczony jako mój kill. Pokazuję, że jako przeze mnie. Dobra. Oni się jeszcze nie odbudowali. Chyba. To ja wam próbowałem zniszczyć łóżko. Cholera, i znowu chciałem spróbować. Dobra. Ja się szykuję, robię zapasy. Dobra, kupuję sobie łuk. Strzał se nakupuję. Będę do nich mierzyć z góry. To, to jest świetny pomysł. Szmaragda sobie zostawiam. Chodzę sobie tu. Jeszcze trochę golda po farmie, żeby mieć więcej strzał. Mam nadzieję, że mnie tu nie dopadną. Bedgone za minutę. Dobra. No. Jeszcze sobie nakupuję tego, to i lecimy na górę. trzydzieści pięć sekund. Dobra, niszczę tyle, ile się da. dwadzieścia sekund. I bedgone. Chyba będzie moja największa ilość killów w jednym meczu. Ja nie miałem nigdy powyżej chyba pięciu.
Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bum. Stracono łóżko. Nic tylko wojna. First border? Za pięć minut? Game end za piętnaście. Nikogo na horyzoncie nie ma. Przynajmniej to jest ostatnia szansa moja. Jakbym dead. No. Zrobię sobie miejsce do mierzenia do nich. Dostał. Ja mam łuk, więc... Essa! Ile? Byłem któryś? Nie, piętnaście, trzynaście, dziesięć mieli? O kurde. Dobra. G G. Tak więc widzowie, tak prezentuje się ta, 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 to, to. Ten tekstur pack. Nie pokazywałem jeszcze drugiego, który dzisiaj testowałem. W sumie gadałem do samego siebie. Dark plus Pixels. <clears throat> Otwieramy. dziesięć sekund. I'm fuck... Fuck yeah? Nie wiem, nie wiem co, co tam gościu napisał i wolę nie wiedzieć. Mówiłem, że to jest bardzo podobne. Skrzynki, wszystko wygląda bardzo podobnie. Wręcz jest tutaj identyczne, są sztabki. Większość, dużo rzeczy jest praktycznie identycznych. Ja pier... O, chłop disconnect. No świetnie. A za to będziemy dostawać więcej tego? A chyba dostałem za to więcej materiałów. Jeszcze jeden. O! Chuju bobrze. Na razie nagrywam takie bzdurne filmiki, fake speedrun to jeszcze było dawno temu, bo parę tygodni temu. A od dziś będę nagrywać bedy, bedwarsy. Zbieram sobie na lepszego kompa.